Enwy mordy moje, Hunter Bright z tej strony, witam was w kolejnym odcinku Mapy od Widza. Dzisiaj Ola mi podesłała mapę pod wersję 1.10.2. Zasady i ustawienia. Nie cheatuj, nie niszcz żadnych bloków, graj na singlu, graj na wersji 1.9, 1.10 i jasność bright. Właśnie muszę zmienić, bo ostatnią mapę nagrywałem i była niekompletna. Renderowanie chunków maksymalne, czyli tutaj mam ustawione to bodajże, tak, render distance jest. Baw się dobrze, poziom trudności łatwy, jest ustawiony na łatwy, jest na normal. Nie zapomnijcie ustawiać też, nie? Z powodu problemów technicznych na takiej platformie ustawiaj checkpoint, spawn point, ok. Graj na trybie adventure, czyli game mode 2. Gdy robi się noc, napisz time set day, ok. Czyli na tej platformie po prostu wpisuję spawn point, komendę, ok. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Mapka stworzona przez Ola19, tak, tutaj to mam. Co tutaj mam? Weź zbroję, aby mieć ochronę. Czyli po prostu sobie muszę nałożyć wszystko. I itemki też sobie biorę. Dobra. Feather falling widzę, że mam na tych. Miecz, aby zwalczać złą stronę mocy, tarcza, aby oryginalnie wyglądać. Ale mi się wydaje, że napisze się oryginalnie, a nie oryginalnie. Ale mniejsza o to. Dobra, tu mamy start. Rozpoczynamy. Poziom pierwszy, parkour po tęczy. Ok, lecimy. Wow, pani. Chyba mnie trochę zabiło. Jeszcze raz w takim razie. To muszę tam spawn point ustawić. Czyli tutaj piszę spawn point. No. Czekaj, czekaj. Mam pomysła. Nie, bo tu jest skok na 4, tak jakby. Czyli muszę zrobić to z rozpędem. O. I tutaj też z rozpędem by się przydało. Dobra. Tutaj też rozpęd musi być. Bo inaczej bym tego nie przeskoczył, właśnie o tym mówię. Spawn. Nie mogę. Dobra, ale to mam spawn point już. Dosyć ciężki parkour. Kuźwa! I teraz będę jak co chwilę spadał. Ja cię nie mogę. Trudniejszego się nie dało zrobić. Tylko na 4 kratki musi być. Ja pierdykam. Nienawidzę takiego czegoś. No kurcze! <sighs> Dobra. Mam.
Mam. Pierdzielę, tutaj sobie ustawię spawn point. Wiem, że tak nie powinienem robić, ale... Sorry, ale ja nie będę się męczył tyle, bo to odcinek wtedy zajmie mi jakieś 50 minut, a nie 15. Ludziska, wam mówiłem, mapki na 10-15 minut, a ja z takimi parkurami to... No, sorry Ola, ale muszę przeczytować, bo nie wyobrażam sobie, żeby... O, i teraz udało się, no. Poziom drugi, Elytra Race, ok. Czyli Elytrę sobie ustawiam już. Wchodzę sobie na platformę. I lecę elytrą. Tylko nie ma dodanych żadnych boosterów tutaj widzę. Dobrze, dobra, udało mi się. Spawn point, poziom trzeci, nie wiadomo co to jest. W takim razie ja się przygotuję. Gotów? Ruszaj, tylko uważaj. Przygotuj miecz. Przejdź równo środkiem płytek, dobra. Ja pierdolę! O, mnie wystraszyło! Tego guardiana muszę zabić, bo nie wiem, ile on ma życia. I wiedźmę by się przydało zabić. O cholera, ja padam. Padłem. Jeszcze raz. Owe bezczelne gnoje. Dobra, ubijam wszystko. Proszę mnie tu zginąć, dziękuję. To z tym guardianem nigdy nie walczyłem. Co on tak skacze? Ty pchełka! O, super. Żadnych tajemnych przejść tutaj nie ma? Nie ma chyba. Nie chcę zabrałem. I co, jak ci poszło? Zajebiście mi poszło. Spawn point. Kolejny parkour, ale tym razem na gorąco. Widzę, że są jakieś bloki, dobra. Spróbujmy. Spawn point ustawiony, ok. Pamiętasz, że to checkpointy? Pamiętam, pamiętam. Pamiętam, pamiętam. O tym nie mogę zapomnieć. Poziom piąty. Pokopiemy sobie troszkę. Zmień gamę mody na 0. A po skończeniu na... Znajdź też diaksa, który będzie potrzebny, czyli dobra, to twoje zadanie. Aha, dobra, rozumiem, rozumiem, dobra. Czyli... Oj. A, bo mam ten auto jump jest niestety na tym spieprzonym 1.10. Nie lubię tego, czekajcie, wyłączę to na szybko. Kontrola, auto jump, ok. No. Czyli po prostu muszę tutaj zniszczyć wszystko.
Oj, niechcący mi się... Przepraszam, bo niechcący mi się tutaj poniszczyło trochę więcej niż powinno. Ja to zalepię, proszę pani. I <laughs> dalej będę. Dalej będę tutaj kopał. Czyli potrzebuję jeszcze diaksa. W porządku. No i ten parkour był troszkę łatwiejszy niż tamten poprzedni. Tamten poprzedni to był straszny. Znowu mi się, przepraszam, zniszczyło troszeczkę. Widzę już, gdzie będzie prawdopodobnie przejście. Będzie to przy tej ściance. O, znalazłem diaksa. To super. Jestem z siebie niemalże dumny. A tutaj już wiadomo oczywiście, że są drzwi, tak. Diaks znaleziony. Jeszcze nie zmieniaj game moda. Gratulacje, udało ci się przejść poziom 5. Teraz wymień diaksa na dźwignię i postaw ją na środku. Dobra. Czyli to tak będzie. Okej. Gratulacje, przeszedłeś mapkę Jump Escape. Dobrze ci poszło. Tylko to jest kolejna mapa na 7 minut, nie? Ale dobra, <laughs> ja ją wrzucę, słuchajcie. Proszę was, żebyście robili... No może troszeczkę przeczytowałem, tak, z tym. I dlatego tak mi trochę długo poszło. No ale około 10 minut mapka ma tam, myślę, że nie miałbym jakichś tam później jeszcze większych problemów, dałbym radę jakoś tam summa summarum to przejść. Ale dobra, wrzucam to, dziękuję ślicznie Ola, dostałaś oczywiście informację ode mnie na maila. Prośba do was, nie wysyłajcie mapek. Nie wysyłajcie na razie mapek, mam ich 40 do sprawdzenia. To nie jest fizycznie możliwe i też spamujecie mi jak idioci oczywiście, że Hunter, kiedy moja mapka i w ogóle. Ja nie mam czasu po prostu kiedy to sprawdzać, słuchajcie. Także dajcie mi na chwilę spokój z tymi mapkami, ja se posprawdzam, kiedy powiem w kolejnym odcinku, że trzeba, oczywiście jak będzie taki odpowiedni odcinek, tak? Bo na razie nie trzeba tego kompletnie, jest za dużo tych mapek. Mówię wam, ponad 40 mapek mam do sprawdzenia. Naprawdę proszę was o to, żebyście się ogarnęli, zaprzestali spamowania, ponieważ no za dużo, mam za dużo. Także dziękuję wam ślicznie za obejrzenie, tak serdeczne arigato za obejrzenie materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Tu są poziekowania. Czekaj na kolejną część mojej mapki, będzie jeszcze lepsza, mam nadzieję, że bawiłeś się dobrze. Tylko zrób trochę dłuższą mapkę, bo są zbyt przewidywalne trochę te mapki. W szczególności motyw z drzwiami. Znajdź drzwi i znajdź coś jeszcze po drodze, bo to było zbyt proste. No, także tak, oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, jeżeli wam się podobał odcinek. I co? I to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnej mapce. W tym tygodniu będą 3 albo 4 mapki w sumie. Także spodziewajcie się, trochę tych mapek nagram dla was. I oczywiście sprawdzam, tak, na każdą mapkę, którą tam wysyłacie mi, bo mam mapki sprzed 3 tygodni chyba. Aż, także będę odpowiadał teraz, także na spokojnie, nie denerwować się. Staram się sprawdzać to, a to nie jest łatwe, ponieważ sprawdzenie takiej mapki to jest 10 minut gdzieś około, czasami 15 i stwierdzenie, że jednak no, tej mapy nie da się przejść na przykład, bo autor o czymś zapomniał oczywiście dodać, coś tam. Także bym prosił też o uszanowanie tego, tak? I wszystko będzie dobrze. Także to było na tyle. Ja się z wami żegnam, do następnego i trzymajcie się, yo!